Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest to kolejny odcinek Mikusiowych opowieści. Mianowicie dzisiaj poruszymy temat dość taki, myślę, ciekawy, ponieważ takie pierwsze nagrywania, jak to się pojechało na pole i się chciało nagrywać i tak dalej. I zapraszam też od razu na odcinek, bo powinien wyjść z kamerą na głowie dzisiaj jeszcze na tym kanale nowym, więc tam w opisie macie linki. <coughs> A my dzisiaj na odcinku będziemy wywozić zboże naszym Masejem oraz dwa razy Zasław. Zasławki dostałem od, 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 od Krystiana, Mafia Małopolskie, może ktoś kojarzy, jak nie, to zapraszam do niego. I, i co? No i tutaj bez, bez przedłużania da się otworzyć te drzwi, czy się nie da otworzyć drzwi? Właśnie nie da. To nie da się. Bez przedłużania, tylko sobie zasypmy zbożem. Yy, co będziemy wozić? Pszenicy. Jęczmienia sobie weźmy. Weźmiemy sobie jęczmienia i będziemy rozmawiać właśnie na ten temat związany z nagrywaniem. A mianowicie, jak to się zaczęło, jak, jak ludzie nam, że tak powiem, pozwalali nagrywać, tak? No bo to też niektórzy mają z tym duży problem, z tego co wiem. No ale, no ale to, to, to też trzeba poruszyć, no bo niektórzy nie wiedzą, jak zagadać, jak to zgadać. No w sumie ja też nie wiem, ale, no ale cicho. <coughs> Dobra. My sobie będziemy powoli jechać. Jeszcze mnie kaszel męczy, wybaczcie, ale trzeba jeszcze przeżyć. Mianowicie tak, nasze pierwsze nagrywania, jeżeli chodzi o filmy z Reala, no bo no, na, na tym się skupię w tym momencie, no to wiadomo, że były u siebie, tak? Były u siebie gdzieś tak, no, u siebie do gospodarstwa, tak jak u mnie jeszcze ten Ferguson był, jeszcze to wszystko, więc to były takie pierwsze nagrywania. Potem nagrywaliśmy jakichś wujków, ten, no tak wiecie, <coughs> w takich kręgach najbliższych, ale pamiętam potem któregoś dnia właśnie, no, akurat Damian jechał na pole, wtedy z Włóką bodajże i tak się, czekaj, którą stronę powinien jechać? Tą stroną, bo to jest ta angielski ruch. I tak się zgadało, że tak akurat poszliśmy do niego zagadać, a może, może, może pozwoli, może, może będzie można ponagrywać, może będzie fajnie, może będzie, wiecie. No i tak poszliśmy na to pole, no i tak zagadaliśmy, można, można, no to dawaj, nie? Ponagrywaliśmy i potem numer właśnie wzięliśmy od Damiana, no bo ten, bo on mówi, że tam będzie obornik woził czy coś, no to mówimy, no to, to tak jak dałbyś znać, no, no i dał nam numer i I sobie wtedy pamiętam, nasze takie pierwsze właśnie nagrywania to były z nim. Takie początki, yy, z panem Krzysiem też. O, z panem Krzysiem to była historia, że yy, kiedyś coś byłem u Hubiego, coś tam chyba robiliśmy i mówi, że znajomy jego kukurydzę tnie i można by było jechać nagrać i ten. No i tak sobie mówię, no tak trochę lipa komuś się wbijać i tak ten, nie? Tak wiecie, ktoś się tnie, a się wbij, nagraj i powiedz, że, że ci tutaj pozwolił kolega przyjechać, nie? No to tak trochę średnio, no ale mówię, dobra, polecimy. No to polecieliśmy też do Krzysia. Akurat wtedy tak, wtedy była kukurydza na kisz-, nie na kiszonkę, na ziarno była wtedy takim Holandem sieli, jeszcze tam film na kanale jest. I Krzysiu odwoził case'em z taką tą y, niebieską przyczepą taką. I jakoś też się tak zgadało, że wtedy właśnie nagrywaliśmy u niego. Y, I Krzysiowi się to panu bardzo spodobało, bo Krzysiu jest bardzo, bardzo lubi takie rzeczy i po prostu wtedy też dał nam numer i, i mieliśmy jakby kolejny kontakt, tak, do, y, gdzie, no, gdzie nam daje ktoś znać, jak na przykład robi coś w polu, czyli no wiadomo, dużo łatwiej niż jechać w ciemno po wsi, jeździć i, i szukać, czy ktoś coś robi, nie? <coughs> No ale, ale, ale właśnie potem pan Krzysiu też nam załatwił nagrywań kilka, y, no, po swoich znajomych i tak dalej, także już najgorzej złapać było ten pierwszy kontakt, wiecie, nie? Ale potem jak już macie już takiego jednego pana, kolegę, znajomego, który wam już coś ogarnia, no to to już potem to idzie z górki, to już nie ma problemu. A wiadomo, pierwsze początki no to wyglądają przeważnie tak, że się szuka, jedzie się przez wieś, czy tam gdzieś i się szuka, czy ktoś robi coś w polu i się pyta, dzień dobry, czy można ponagrywać i tak dalej. O, sam też tak nie powiem, parę razy mieliśmy. Miałem. Yy, aczkolwiek, yy, no przeważnie to się nie kończyło dobrze, bo, bo przeważnie, nie ukrywajmy się, w tym ciągniku takim starszym siedział starszy pan, który nie ma pojęcia, co to znaczy YouTube, ani internet mu się kojarzy tylko ze sprzedaniem jego maszyn i okradaniem go. Okradaniem go, dobrze powiedziałem? Chyba dobrze powiedziałem. Więc no naprawdę jest ciężko niekiedy, jeżeli ktoś nie ma właśnie takich osób, y, no, do, troszkę młodszych, którzy ogarniają te tematy YouTube'a i tak dalej. No bo tak to jest ciężko, taki dziadkowi takiemu nie przetłumaczysz, że, że chcesz sobie nagrać filmik, bo, bo nie masz co robić w domu i, i fajnie i se chodzisz po polu, nagrywasz i że nie sprzedasz tego ciągnika, którym jeździ, nie? Więc, y, więc tak, więc to jest na pewno problem. Ktoś się spyta, Miki, ale jak się spytać kogoś, nie? No, nie ma na to lekarstwa, tak? Ja pamiętam, po prostu byłem, byliśmy na polu i dzień dobry, dzień dobry, można ponagrywać. Ktoś się pytał po co, no to mówimy, mówiliśmy zawsze, że, że właśnie y, ukazujemy jakby polskie rolnictwo, jeździmy tutaj po, po, po okolicy i tak się ten. No i tak kilka filmów nagraliśmy takich właśnie, co takich, że tak powiem, jednorazowych, że ktoś coś robił na polu i po prostu podjechaliśmy i fajnie zgodził się i było super, nie?
Więc to się, to się zgadza, można i tak, tylko no to, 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 to na dłuższą metę to i tak nie ma, nie ma żadnego sensu, no bo no w końcu ci ludzie się skończą, tak? A wiecie, też wiadomo, nie wolno kłamać, tak? No bo niektórzy gdzieś słyszałem, że a, jadą, mówią, że film do szkoły, a potem to wstawiają wszędzie na YouTube i tak dalej, no. Nie do końca można, no bo wiadomo, taki dziadek się na pewno ten film nie natknie na internecie, no bo no nie ukrywajmy się, nie ukrywajmy tego, że no raczej nie obsługuje komputera, a co dopiero internet, więc bardzo małe prawdopodobieństwo by było, żeby on w ogóle trafił na taki film. No aczkolwiek no też trzeba być z ludźmi tak troszkę chociaż szczerym, nie? I powiedzieć, że na ten film na YouTube'a pójdzie czy na coś. Już nawet nie trzeba tłumaczyć, co to ten YouTube, ale chociaż powiedzieć, że no, w razie czego to macie czyste konto, mówiliście, że, że będzie, nie? No ale wiadomo, że najlepiej mówić zawsze, co z tym filmem zrobić i tak dalej, no żeby potem też nie było jakiegoś przypału niepotrzebnego, no bo to różnie to bywa jednak w tym świecie, nie? Więc zawsze <coughs> trzeba w miarę <coughs> kaszel jeszcze. W miarę możliwości jakoś mówić, to tak wiecie. Mówić było, co z tym filmem zrobić i tak dalej, nie? My na szczęście żadnej sytuacji jakiejś nie mieliśmy, że, że ktoś coś tam miał do tych filmów czy coś. Zawsze każdy był na, na plus nastawiony. Chyba nawet nigdy nie spotkaliśmy się z jakąś odmową nagrywania, tak teraz myślę. Może raz. Może raz jak taki, taki stary dziadek. Czekajcie, muszę pomyśleć już, ale... Raz mi się kojarzy, że gdzieś kiedyś byliśmy na polu i jakiś taki dziadek stary właśnie coś tam... Znaczy ktoś by się zgodził, ale coś tam mówił, że nie, bo coś tam. I w końcu nie będziemy, mówimy się użerać, z nimi sobie pojechaliśmy. Ale kurczę, tak to ogólnie raczej wszyscy są nastawieni na, na tego, na takie właśnie, no, pozytywnie nagrywanie. Tylko no wiadomo, no najlepiej szukać takich troszeczkę młodszych rolników, którzy ogarniają te sprawy, no łatwiej wtedy wam dużo by było. Jakby ktoś szukał w ogóle. To na pewno dużo łatwiej wtedy jest. No i taki młodszy rolnik zawsze może nam jakoś pomóc, tak? Zawsze może jakiś kontakt dać do kolegi czy do kogoś, no wiecie, wiecie sami jak to jest. Więc takie to początek nagrywania były i tak, tak się zaczęło tak właśnie od znajomych i tak dalej, no i no teraz to wiecie sami jak to jest. Ale przejechałem pas, nie? Zmieniam pasy jak. No ale trudno. Wymusiłem mu, ale co tam. Ogólnie co? Przyczepy ogólnie spoko są. Nie widzę jakichś problemów z nich większych. Ładne teksturki, ładnie wszystko, pięknie. Jeszcze sobie pojedziemy troszeczkę potalerzować, bo mamy właśnie też bronę talerzową Pottingera. Sobie zobaczymy, jak to będzie nam chodziło.
Czterometrowa zawieszana. Ojej. Chyba trochę tego klasa będzie nosiło mi, co? Mówiliście, że klasem nic nie robi, ale w sumie obciążnika bo nie kupiłem nawet. Oj, będzie go jak szmatą miotało. Oj, będzie. Czekajcie, pojedziemy na skróty, bo z tej góry to ja nie zjadę. Ale go będzie nosiło. I ja nie mogę. Ale teraz zobaczymy, jak talerzówka się spisze. Na polu. Ale no, teraz idzie dobrze. No więc takie to nagrywania były, a jeżeli chodzi o nagrywanie let's play, to chyba już mówiłem na ten temat kiedyś. Kiedyś więcej. Więc chyba nawet nie muszę go tu powtarzać, że let's playe to się wzięły po prostu z nudów. Raczej, ponieważ no, było tego mało kiedyś na YouTubie. No bo, bo kiedyś tak naprawdę farminga było bardzo mało na YouTubie, jeżeli chodzi o let's playe. No i trzeba było, wiadomo, to troszeczkę ukazać, pokazać, nie? Wiadomo, każdy wie, o co chodzi. No i tak się zaczęło, że najpierw były jakieś tam filmy z farminga, a potem to się tak właśnie przerodziło w jakieś takie, wiecie, wiecie sami, o co chodzi. W coś, co jest teraz i fajnie nawet w sumie. Choć początki były cie-, o! Co ten klas to nie da rady z tym? Też początki były też ciężkie z nagrywaniem, bo to wiadomo, sprzęt, komputer, wszystko trzeba było jednak ogarnąć, programy, więc to nie było łatwo też, no ale, ale udało się też, więc no trzeba po prostu, jak się zaczyna nagrywać, to trzeba potem w tym trwać i nagrywać to do końca bardziej. I tak wiecie, cały czas brnąć do przodu, mimo że tam coś może być nie, niesprzyjające, a co często bywa, bo są, jest dużo właśnie problemów, jeżeli chodzi o nagrywanie, nawet jeżeli chodzi na polu czy gdzieś, no między innymi pogoda, różnie, sprzęt, wszystko, kurz, jak pada, no, no są to pewnego rodzaju wyzwania, tak, które no tak niekiedy trzeba pokonać, wbrew wszystkiemu, losowi i tak dalej, no nie trzeba się, wiecie, nie trzeba się tak poddawać, tylko trzeba to, tylko trzeba to jakby tak do końca, wiecie, no, no, no starać się, nie? No mówię teraz jak jest, no tak samo jeżeli chodzi o gry, to każdy z was wie, że też to nie jest dosyć takie łatwe, bo wszystkie programy ogarnąć, renderowanie, wstawianie, jakiś temat na odcinek, wszystko, no to też, kurczę, potrzeba takiego, wiecie, troszeczkę, no trzeba się za to tak wziąć, nie? Wziąć i powiedzieć sobie, że dzisiaj to, to i tak, i tak muszę zrobić i, i to mimo, że mi nie wyjdzie za piątym razem, to za dziesiątym wyjdzie, bo niekiedy te let's playe to są nagrywane kilka razy, bo a to coś wyszło źle z dźwiękiem, a to coś się z obrazem stało, no no to są takie problemy, o których ktoś może nie wie, jak, jak nie nagrywa. W sumie nawet dziwne, jakby wiedział, no bo wy dostajecie przecież tylko gotowe odcinki, więc, więc co się dzieje jakby no za tymi odcinkami, w sensie, że Yy, no, jak one powstają, no to już nie wasz interes jest w sumie, bo, bo no, wy tego nie robicie, to wy się tym nie interesujecie i nie przyjmujecie. Yy, no tak samo jak z filmami z Reala, no też tam niekiedy problemy właśnie wychodzą, ale to, ale to wiecie jak to jest, no to są takie nie, nie do uniknienia i trzeba z tym, trzeba temu stawiać czoła i cały czas dalej ulepszać to wszystko i tak dalej, nie? Nie można się zatrzymać. No, a ja wam powiem, że talerzóweczka fajna. Mnie się talerzówka podoba. Ładno, tylko no powiem wam, że ten klasik to tak ma, ma ciężko, więc ale w sumie ta talerzówka Pottingera to ona też trochę, trochę waży i wszystko, więc, więc nie ma co się dziwić, jak las to klas. Opa. Ale animację ma, brudzenie ma, wszystko ma. Jak najbardziej też bardzo fajne. I na pełnej. Nawet by była taka lepsza, nawet troszeczkę takie mniejsze maszyny, wiecie, w sumie. Bardzo, bardzo fajna. Na pewno po takiej talerzówce to by było dobrze. Tylko szkoda, że na ściernisko nie wjechałem, ale nie mam już tu ścierniska i tak właśnie mówię, to ranę wjadę. Chyba jakoś ścierniska to nigdzie nie mamy, tak mi się wydaje. No bo dawno w sumie też nie grałem tutaj. Też odcinek miał być czego innego dzisiaj, ale, ale musi być ten, ponieważ jednak, jednak nie będzie czasu na nic innego. A już niedługo właśnie wracamy na kanale, więcej farminga będzie, dużo więcej, nowe serie będą, będzie fajnie, tylko no na, na razie jeszcze troszeczkę musimy poczekać, no bo teraz robota w polu się zaczęła i wszystko, więc, więc też muszę to wszystko ogarniać i, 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 i troszeczkę mi też to czasu, większość, większość czasu mi to zajmuje, więc, no więc wiecie sami, o co chodzi, nie? No w tym odcinku to było na tyle, no jak zwykle Mikusiowe opowieści dość takie krótkie, nie są jakoś długie, <laughs> więc co, dziękuję wam za oglądanie, piszcie temat na kolejne odcinki, myślę, że troszkę wam przybliżyłem to nagrywanie takie, czy to jest kropla w morzu w sumie, ale chociaż może troszkę wiecie, jak to wyglądało u mnie, jeżeli chodzi o początek takiego nagrywania właśnie filmów z Reala i tak dalej. Dziękuję wam za uwagę, do kolejnych odcinków, trzymajcie się, cześć!